Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.
Na program zaprasza telewizyjne studio Brawo, organizator tegorocznego zlotu Master Truck.
Ale piękny kołpak. Świeci się jak... Nie będę mówił co. Piękna sprawa. O, jesteście już! Witam Was w kolejnym odcinku programu Na Osi. Co dzisiaj zobaczycie? Miłego elektrycznego DAFa, jeszcze jedną drogową przestrogę, porady i wyjaśnienia eksperta, samochodową łazienkę, jeszcze jednego oldtimera. To co? Odpalamy! Początek jak zwykle niezmienny. Wasz ulubiony stroboskop.
Najpopularniejszym samochodem w polskich pomocach drogowych jest Iveco Daily. Ta lekka ciężarówka jest wytrzymała, mocna i bardzo uniwersalna, zarówno jako autolaweta i holownik. To zasługa udanej konstrukcji płynnie przechodzącej z pojazdu dostawczego w ciężarowy. Duża moc sięgająca dwustu koni mechanicznych, doskonała przekładnia Hi-Matic oraz wygodna kabina załogowa to cenne atuty Daily. Długa rama oraz rozsądna cena to kolejne plusy. Nie bez znaczenia jest także brak równorzędnej konkurencji. Zarówno Renault, jak i Mercedes nie oferują już bezpośrednich rywali Daily. Najbardziej zbliżonym konkurentem jest Fuso Canter, ale oferuje mniej wygodną kabinę i samo korzysta z silników znanych z Iveco Daily. Przewidzieć przyszłość niełatwo, ale niektórym się to udaje. Widać to choćby na przykładzie Erontransu, gdzie już dawno temu brano pod uwagę pojawienie się nowych regulacji prawnych i możliwość wystąpienia braku kierowców. Już w dwa tysiące dziewiątym roku podjęto więc działania w kierunku uruchomienia systemu połączeń intermodalnych łączącego transport drogowy, wodny i szynowy. Erontrans wkrótce dysponował własnymi terminalami i szerokim gronem partnerów biznesowych. Naczepy i kontenery jeżdżą pociągami nie tylko po Polsce, ale też po całej Europie, pływają promami, a nawet docierają do Chin. Erontrans trafił w dziesiątkę.
Jedną z najciekawszych szkół tuningu ciężarówek na świecie jest Dekotora, czyli tuning japoński. Skala upiększeń jest tam bardzo duża i obejmuje niemal cały pojazd. Podstawą jest modyfikacja przodu kabiny i setki lampek. Dodatkowo oświetlane są piasty kół, a w kabinie często pojawia się kryształowy żyrandol na suficie. Historia japońskiego tuningu sięga lat siedemdziesiątych i kilku kultowych filmów o transporcie, które się wówczas ukazały. Ciężarówki mają swoje imiona, a koszt ich modyfikacji sięga nawet wartości domu jednorodzinnego. Co ciekawe, kierowcy, właściciele ciężarówek Dekotora tworzą ogólnojapońskie stowarzyszenie dbające o jakość tuningu i interesy członków zarządu. sześćdziesiąt pięć lat temu, pierwszego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, oficjalnie zaprezentowano prototyp polskiego samochodu sportowego F S O Syrena Sport. Pojazd miał charakter studium możliwości fabryki i nie wiązano z nim planów podjęcia produkcji. Na podwoziu seryjnej Syreny zabudowano nadwozie pokryte tworzywem, a do napędu użyto trzydziestopięciokonnego, również prototypowego silnika czterosuwowego. Po prezentacji o tym modelu poinformowała Telewizja Polska, a w prasie branżowej nie brakowało obszernych artykułów. Ba! O F S O Syrenie Sport pojawiła się wzmianka w prestiżowym szwajcarskim roczniku motoryzacyjnym, a jeden z włoskich dzienników napisał, że to najpiękniejsze auto zza żelaznej kurtyny. Jedyny powstały egzemplarz pojazdu wkrótce trafił do fabrycznego magazynu, a około tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku został komisyjnie zniszczony. Pokazywane dziś Syreny Sport to mniej lub bardziej wierne repliki.
I znowu zabieram Was do kapsuły czasu. Zapraszam Was do muzeum, do Oławy. Naprawdę jest tam świetnie. Zobaczcie.
Dzisiejszą filmową pocztówką z Muzeum Wena w Oławie jest wyjątkowy pojazd kempingowy. Opowie o nim Tomasz Jurczak, właściciel kolekcji.
Warszawa Kamper, mój prywatny projekt naszego Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Słuchajcie, szanowni państwo, jest to Warszawa, która była zbudowana z Warszawy pick-upa. Mój projekt, żeby zbudować kamper. Renowacja trwała dwa lata. Zrobiliśmy ją bardzo dokładnie, pięknie. Zaglądnijmy tutaj do środka, jak ona super wygląda. Wszystko jest tutaj od nowa wykonane i zaraz Państwu pokażę cały tył. Ale zobaczcie, jak ona jest tutaj odbudowana przez nas. Samochód jest po prostu nowy, piękny. A teraz Was zaproszę tutaj do naszej zabudowy tylniej. Jak to wygląda? Zbudowałem kamper razem z żoną, żeby jeździć. On jest dwuosobowy. Mamy tutaj kuchenkę, mamy tutaj szafeczki, i tutaj mamy łóżeczko jedno i tam jest na górze drugie rozkładane, wyciągane. Prawda, że piękny?
Oczywiście, że piękne. Zdaniem wielu Warszawa Pickup była najładniejszą Warszawą i do tego wyglądała najbardziej amerykańsko. A z zabudową kempingową to już całkowicie jak Made in U S A. Z drugiej strony był to najrzadziej oferowany model. A ta Warszawa, nie dość, że pięknie odrestaurowana, to jeszcze w barwach P R L-owskich organizacji turystycznych. Można się z tego dziś śmiać, ale wiele z nich nie tylko przetrwało do naszych czasów, ale nawet nie zaliczyło bankructw tak charakterystycznych dla współczesnych biur podróży. Warszawa Camper to przykład pracującego oldtimera i umiejętnego połączenia tradycji z aktualnymi potrzebami. Jako zwykły pick-up też by była ładna, ale jako kamper jest po prostu piękna. Biel i błękit z epoki, charakterystyczne motywy graficzne oraz logotypy przenoszą nas w tamte czasy. Zapytajcie dziadków i rodziców, czym były wczasy pod gruszą, fundusz wczasów pracowniczych albo konserwa turystyczna, a poczujecie klimat dawnych lat. A Warszawa Camper doskonale oddaje tamten klimat. Może chcecie ją bliżej poznać?
Taki jedyny egzemplarz w Polsce możecie zobaczyć w naszym Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Zapraszam serdecznie.
Wybierzcie się tam koniecznie. Zapraszamy do Muzeum Wena w Oławie.
Zajrzymy teraz do pewnego miejsca, gdzie najbardziej zabrudzony pojazd odzyska blask. Popatrzcie koniecznie.
Czysta ciężarówka lub autobus to nie tylko miły widok dla oka, ale i sprawa bezpieczeństwa ruchu drogowego. Brudne reflektory słabiej emitują światło. Przez zabłocone tylne lampy nie widać świateł stop, a przez zanieczyszczone szyby nie widać pieszych czy znaków. Ale umycie ciężarówki o skomplikowanych kształtach to trudna i czasochłonna praca. Co gorsza, nie zawsze zakończona dobrym efektem. Dlatego warto odwiedzić nową myjnię w Opolu. Uruchomiła ją komercyjna linia autobusowa Luz.
Mamy przygotowaną dla naszych klientów myjnię wysokociśnieniową, chemiczną, bezdotykową. Jesteśmy pierwszą firmą w Polsce z taką ofertę proponującą.
Z reguły myjnia ciężarówek to kilka obracających się szczotek. Ale jak wiadomo, nie są one w stanie doczyścić nietypowych pojazdów. Na myjni Luz jest inaczej.
Możemy wjechać każdym, dosłownie każdym pojazdem o dowolnym kształcie, o dowolnych gabarytach, który tylko się mieści i przejedzie przez bramę.
Ważny jest także czas mycia. W końcu ciężarówka czy autobus zarabia, kiedy wozi towary czy ludzi.
Mycie musi być więc szybkie. I tu myjnia Luz miło zaskakuje.
Myjnia przejazdowa, kierowca przez cały czas trwania programu jest w aucie. Tak naprawdę czas samego przejazdu przez myjnię to jest około dwóch i pół minuty. Z myciem wstępnym i z przygotowaniem pojazdu do wjazdu mieścimy się w dziesięciu minutach, jeżeli to są pojazdy standardowe.
dziesięć minut to niewiele dłużej niż tankowanie paliwa. Z tej informacji będą zadowoleni dyspozytorzy w firmach transportowych. Taki wynik czasowy to efekt zastosowanej technologii mycia.
Pierwsza bramownica podaje chemię, później pojazd wjeżdża, zatrzymuje się do zadziałania tej chemii. Dalej ruszają bramy wysokiego ciśnienia. Mamy trzy dysze na każdy bok, dwie dysze na dach, dwie dysze na podwozie. Wszystkie dysze dają łącznie pół metra sześciennego wody na minutę pod ciśnieniem osiemdziesięciu bar. Dalej przejeżdżamy, mamy wosk i na samym końcu woda osmotyczna, żeby nie zostawały zacieki.
Wygląda to bardzo profesjonalnie, ale niezwykle ważną informację mamy na koniec, zwłaszcza dla fanów stuningowanych ciężarówek mocno różniących się wyglądem od standardowych. Czy one mogą być myte w myjni Luz? Pan prezes odpowiada jednoznacznie.
Mogą to być pojazdy tuningowane, mogą to być pojazdy z różnymi owiewkami, sygnałami świetlnymi, bez konieczności demontażu jakichkolwiek dodatkowych elementów.
Uff, to już teraz wiecie, gdzie umyć pojazd przed Mastertrackiem. Podajemy adres. Ulica Firmowa jeden A Opole.
Wjechał brudny, wyjechał czysty, ale znowu wróci brudny. A z nami jest czysty Rafał Kochanowski z firmy TransExpert. Mam pytanie od widza, który ma pseudonim Chybuś. Pyta tak. Witam, mam pytanie odnośnie zerwania pauzy dziewięciogodzinnej. Koniecznie było odjechanie, aby umożliwić przejazd gabarytowi. Jaka jest wysokość mandatu w Niemczech? siedem godzin trzydzieści dwie minuty było wykręconej pauzy. Rafał.
Tak, mandat mi się wydaje, że tam będzie bardzo w, w takiej do, skromnej, normalnej ilości, w okolicach e, maksymalnie stu euro, tutaj więcej absolutnie nie będzie. W Polsce by to było mm, dwieście, dwieście złotych bodajże, ale tu w takiej sytuacji no mamy zawsze ten nasz wydruk z opisem, po co, po to to jest właśnie, czyli jest artykuł dwunasty, który o tym mówi, rozporządzenia pięćset sześćdziesiąt jeden, że w sytuacji, jeżeli, aby umożliwić e, przy zachowaniu e, oczywiście bezpieczeństwa, aby e, odnaleźć prawidłowe miejsce postoju, mogę naruszyć przepisy.
Mhm.
W tej, w tej sytuacji to miejsce postoju było nieprawidłowe, no bo za, przeszkadzało w, w wjechaniu tutaj dużych pojazdów nienormatywnych i, i trzeba było odjechać być może nawet sto metrów tylko.
Mhm.
Tak, oczywiście na zapisie w tachografie będzie informacja o tym, że został przerwany odpoczynek, ale do tego jest ten wydruk. Opisujemy taką sytuację, jak się wydarzyła, że musieliśmy właśnie to wykonać, czyli odjechać z miejsca, bo umożliwić przejazd.
Pojazdowi nienormatywnemu i zachowujemy go przez pięćdziesiąt sześć dni w pojeździe, a potem w firmie zostawiamy ten wydruk, bo będzie również to kontrolowane tam. I prawdopodobnie tego mandatu unikniemy w ten sposób.
Także panie Chybuś, ma pan wytłumaczone przez Rafała, wy sobie zanotowaliście i dziękujemy. Słuchajcie, siedzę sobie na oponie i teraz tak, mam marzenie, żeby tą oponę mieć. Wchodzę sobie teraz na stronę Opoltransu, czyli na ich web terminal. Są dostępni dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu. I teraz klikam cyk i ta opona jutro albo pojutrze jest u mnie już w warsztacie i mogę ją montować. A teraz zapraszam Was na krótką przerwę, po której zobaczycie miłego elektrycznego DAFa, kolejną drogową przestrogę. Wracamy za moment. Następna niebezpieczna sytuacja na drodze. Pora na nasz cykl Nie zabijaj, nie daj się zabić.
Biuro Ruchu Drogowego Komendy Głównej Policji opublikowało raport o wypadkach drogowych w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Wynika z niego, że ofiar śmiertelnych było tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć, a więc o trzy więcej niż w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Natomiast ranne zostały dwadzieścia cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt dwie osoby, czyli o sześćset pięćdziesiąt siedem więcej niż w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. W sumie rok dwa tysiące dwudziesty czwarty przyniósł dwadzieścia jeden tysięcy pięćset dziewiętnaście wypadków, to niemal trzy procent więcej niż w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim i trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy pięćset osiemdziesiąt zgłoszonych kolizji, blisko siedem procent więcej niż w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Bezduszna statystyka przynosi też wskaźnik zgonów na sto wypadków, wynoszący osiem i osiem. To oznacza blisko dziewięć osób tracących życie na sto wypadków. Ten wskaźnik najwyższy był w województwie podlaskim, gdzie wyniósł szesnaście i siedem dziesiątych, a najniższy w województwie małopolskim cztery i sześć dziesiątych. Najwięcej, bo aż szesnaście i jedna dziesiątą procent ogółu wypadków wydarzało się w piątki, zaś soboty były najtragiczniejsze pod kątem ofiar śmiertelnych piętnaście i siedem dziesiątych procent ogółu. W maju zdarzyło się najwięcej wypadków, dziesięć i jedna dziesiąta ogółu, a najwięcej ofiar śmiertelnych przyniósł październik, dziesięć i trzy dziesiąte procent. Podobnie jak w latach poprzednich, najwięcej wypadków wydarzyło się przy dobrych warunkach atmosferycznych, a do aż czterdziestu czterech i dwóch dziesiątych procent doszło pomiędzy trzynastą a dziewiętnastą.
Raport zawiera jeszcze wiele innych interesujących wskaźników, ale o nich następnym razem, bo teraz już czas na naszych komentatorów.
Witam bardzo serdecznie w programie Na Osi, w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Sebastian Wątroba i oczywiście Andrzej Wachowski. Będziemy Państwu dzisiaj chcieli przedstawić kolejne zdarzenie drogowe. I znów zastanowimy się, jak do tego doszło.
Może wypadek drogowy, bo różnie to bywa, co nam tam ekipa podrzuci.
Tak. No właśnie.
No i będziemy oceniać, dlaczego się wydarzyło, czy to zdarzenie, czy ten wypadek, co zrobić, żeby więcej tak do takich rzeczy nie dochodziło. Po prostu będziemy oceniać, a ja zapraszam po prostu a, do oglądania, tak?
No, zapraszamy.
Przejazd kolejowy, o jedzie, o, mokry. I co tu się dzieje?
Ho, ho, ho.
Co, on się nie zatrzymał w ogóle.
W ogóle.
Ale stop mu się chyba zapalił, czy nie?
No fakt, że może tu jest ślisko, ale nie, no stop właściwie nacisnął już będąc...
To znaczy droga jest czarna, jest tam kałuża i tutaj nawet jak było ślisko, to powinien przewidzieć to, tak?
Nie, nie, tu ewidentnie widać, że praktycznie w ogóle nie hamował wcześniej, czyli po prostu wjechał na ten przejazd pomimo migającej się sygnalizacji, więc
No ale to samobójca, czy, czy o co chodzi? No bo tu przycisnął stop przy samym, przy samym, przed samym uderzeniem albo w trakcie nawet uderzenia. Nie wiem, albo...
no niestety, niestety dużo, dużo za późno. I to jest właśnie przykład tego, jak należy uważać przy każdym wjeździe na, na, na przejazd kolejowy. Czy, czy nieważne, czy on jest z rogatkami, czy bez, jednak
To znaczy, no to znaczy to trzeba raz, że przewidzieć, że nawet może nie zadziałać ta sygnalizacja. To się powinno...
chociaż tu ewidentnie sygnalizacja działa, wszystko jest.
Świeci czerwone pulsujące, tak?
Tak, no tutaj szczęście w nieszczęściu, że wjechał już w lokomotywę, nie wjechał przed, tak, tylko został odbity i, i wygląda na to, że poza jakimiś tam no, drobnymi urazami, miejmy nadzieję, skończyło się to.
Tak, bok, bok, tak. No. Mm. Przestrzec trzeba tych wszystkich, wszystkim kierującym, czy wszyscy, którzy jeżdżą, że przejazd to, to, to nie przelewki, po prostu może nawet sygnalizacja nie zadziałać, tym bardziej, że tu działała, tak?
Ale nawet rogatki się mogą nie zamknąć.
Też zdarza się.
Szlaban.
Ja słyszałem, że ten właśnie wypadek nie był nawet z, z, zakwalifikowany jako wypadek, ponieważ temu kierującemu nic się nie stało.
Ale wygląda groźnie, także ku przestrodze, proszę Państwa, uważajcie na przejazdach, naprawdę tu nie ma żartów.
Tak. Uważajcie, uważają. Nawet jak, jak światła nie świecą.
No, no nie, no to jest...
Ty masz? Ja mam. Ko- kopnięcie konia.
Ha.
No, no.
Tak, na szczęście dobrze się skończyło to kopnięcie konia.
Tak, tak.
Pokazaliśmy Państwu zdarzenie drogowe. E, oczywiście skomentowaliśmy to w swój sposób. E, tak.
Po swojemu. No. No staramy się już teraz w tej chwili, jak, jak widzicie Państwo, bliżej siebie być. <laughs> Każdy widzi to samo, i, ale może Państwo widzą coś inne, innego. I
Dokładnie. Zapraszamy Państwa, komentujcie, piszcie do nas, przekażcie swoje uwagi. E, bardzo chętnie je poczytamy, bardzo chętnie się z nimi zapoznamy. Oczywiście zapraszamy też do e, lajkowania, do subskrybowania naszego kanału. E, no i co? I do oglądania programu Na osi już za tydzień.
tak, już za tydzień do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Tą analizę możecie znaleźć na YouTubie i możecie też wyrazić pod nią swoje zdanie. A teraz pokażę Wam fajnego DAF-a. Zobaczcie koniecznie.
Jesteś znudzona pracą w biurze? A może masz już dość wysiłku na kasie lub taśmie produkcyjnej? Warto pomyśleć o zawodzie kierowcy dystrybucyjnego, zwłaszcza że nowy D A F X B Electric jest bardzo udaną ciężarówką. Dlaczego polecamy ją dla pań? D A F X B, zwany wcześniej L F, od zawsze miał przyjemną kabinę. Jego wnętrze niewiele odbiega wizerunkowo od kokpitu samochodu osobowego. Poza tym D A F jest niewiele dłuższy od osobowego Mercedesa klasy S, więc nie stanowi to problemu w prowadzeniu czy w trakcie manewrowania. Jak przystało na pojazd elektryczny, jego tankowanie jest prostsze niż w wersji spalinowej. Przy ładowaniu prądu trudno ubrudzić ubranie czy paznokcie i zamiast stać z pistoletem przy dystrybutorze, można sobie w tym samym czasie popijać kawę lub przeglądać Instagram. W kabinie D A F-a X B jest znacznie ciszej niż w wersji spalinowej, można więc być w komfortowym, telefonicznym kontakcie z członkami rodziny lub z przyjaciółkami. Jak podkreśla to wielu pracodawców, panie świetnie radzą sobie jako kurierzy i dostawcy, bo są skrupulatniejsze od mężczyzn, zwracają uwagę na detale oraz poważnie traktują problemy klientów. Trudno sobie wyobrazić, aby kobieta zapomniała podłączyć D A F-a do ładowarki na noc, czy przegapiła kończącą się energię w akumulatorze. Przecież to ona bardzo często w domu jest odpowiedzialna za finanse, zakupy czy pilnowanie terminów. Przy czym panie łagodzą niektóre obyczaje mężczyzn i obawy innych kobiet. A zelektronizowana i zautomatyzowana praca w nowoczesnej ciężarówce nie wymaga od nich nadludzkiej siły, jak to kiedyś bywało. Poza tym praca w ruchu, z ludźmi, płynie szybko oraz daje dużą satysfakcję. A propos ruchu. Praca w dystrybucji to darmowy fitness. Nie trzeba więc po pracy specjalnie wybierać się na siłownię czy na zumbę.
A co z cięższymi ładunkami w tej pracy? Nie ma obaw, zawsze znajdzie się jakiś facet pragnący wam zaimponować siłą. Warto z tego skorzystać. A może jeszcze okaże się on tym rycerzem na białym koniu, o którym marzycie. Praca w dystrybucji to okazja do poznania wielu takich kandydatów. Dlatego, drogie panie, pamiętajcie, D A F X B jest dla kobiet. Praca w dystrybucji jest w zasięgu waszych możliwości i zawsze możecie zrobić wrażenie na mężczyznach, jeżdżąc elektrykiem.
To już wszystko na dzisiaj, ale zdradzę Wam tajemnicę, co będzie w następnym odcinku. Historię pewnej ciężarówki, ciąg dalszy drogowych przestróg, porady i wyjaśnienia eksperta, zajmiemy się interesującą sprawą. Nasze strony internetowe stoją dla Was otworem. Wbijajcie tam, naprawdę jest wiele fajnych rzeczy. To co? Do następnego, trzymajcie się!
Kiedyś nie kupowano na poduszkach, czyli na, na podzespołach pneumatycznych, bo się bali, że konkurencja poprzecina miechy i rano się nie wyjedzie. A do tej pory na przykład w, gdzieś tam w różnych egzotycznych krajach tylko się stosuje resory, bo jak pęknie lewarek, klocek się podłoży i dalej się.
Na program zaprosiło telewizyjne Studio Brawo, organizator tegorocznego zlotu Mastertruck.
Sponsorem programu był Opoltrans, sieć hurtowni motoryzacyjnych.